Pierwszy głos, Włodzimierz Czarzasty, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pan jest, pan jest kpiarski, szyderczy, ironiczny, i czego próbkę zaserwował pan mi albo my sobie przed wejściem do studia.
A skądże?
I ja to bardzo lubię. Natomiast chciałem panu, prawda?
Ale to było miłe.
Natomiast chciałem panu zapytać o takie uczucia, myślę, że może panu nie obce. Czy melancholia? Bywa pan melancholijny? Ja wiem, że melancholia jest zwykle związana z doświadczeniem z przeszłości, ale zupełnie serio, chciałem zapytać, chciałem za, zapytać, jest pan w Sejmie, odbiera pan zaświadczenie o tym, że wkrótce jest pan już posłem elektem, a wkrótce będzie pan prawdziwym posłem.
Bywam. Bywam. Mazury na przykład.
Dosłownie za trzy tygodnie z groszami. Co pan czuł?
Jeszcze tego nie czuję, bo ja jestem takim rzadkim zjawiskiem, bez zarozumiałości. Ja nigdy nie byłem radnym, nigdy nie byłem posłem, a zawsze przez tą politykę w jakiś sposób się przechodziłem.
Czyli pełną gębą politykiem to tak naprawdę w jakimś sensie będzie pan za chwilę.
No pewnie tak, natomiast to, nie wiem, to co mówiłem, czasami mądre rzeczy, czasami głupie, zwracało uwagę ludzi.
Dopiero. A będzie miał takie pan, tak, pan, będzie miał pan takie poczucie, hmm, tak, z taką można satysfakcją. Pokazałem wam. Chcieliście i dokładnie w tym budynku chcieliście mnie zakopać, chcieliście mnie zakopać do grobu. Proszę bardzo, ja jestem mandat, tutaj z mandatem.
Nie, wie pan co, bo żeśmy sobie wymienili, ile mamy lat obydwaj. Myślę, że z wiekiem odchodzą tego typu uczucia. Znaczy ja muszę powiedzieć, że z wiekiem dostojnieję i mam coraz większy dystans do życia. W związku z tym może mnie bolały różne rzeczy, e, kiedyś, teraz mnie bolą mniej. Bo wiem, że ludzie są różni po prostu, tak?
A czy przy tym, czy na tej uroczystości spotkał pan pana Ziobra? Był tam?
Nie, nawet nie zwróciłem na niego uwagę, ale ja akurat Ziobro to nie mam złych kontaktów.
Nie.
Nie, wie pan co, Ziobro to nawet cenię, powiem panu za co. Znaczy on zawsze był zły. W związku z tym, tak, jest konsekwentny, tak?
Za konsekwencje.
Był zresztą, mogę do tego wrócić, był zresztą bardzo prosty do, do ogrania, znaczy nic mu nie zarzucam, tylko mówię, żeby to arogancko nie zabrzmiało, na komisji śledczej, to znaczy on był łatwy do zaprogramowania. Ja mogłem dziesięć minut wcześniej albo piętnaście minut wcześniej w czasie komisji śledczej dotyczącej afery Rywina tak go zaprogramować, żeby wiedzieć, jakie pytanie zada za piętnaście minut. To nie jest skomplikowana osobowość, moim zdaniem. Nie obrażam go, po prostu jest bardzo przewidywalny.
<laughs> Jak się będzie...
W związku z tym tak to po prostu wygląda. No pan Ziobro po prostu koń jaki jest, każdy widzi. No tam na przykład pan niedoszły premier z Krakowa był inteligentny na tej komisji. To, chyba to, to trzeba było się spiąć w sobie i tam wszystkie te komórki.
I to cały pan. Komplement pod adresem Rokity, żeby kopnąć Ziobrę.
Nie, to cały, to cały pan, bo pan ze mnie wydobywa takie wspomnienia.
Dobra. Dobra, to uciekamy, uciekamy od tego i Jak się będzie nazywało to, to nowe ugrupowanie? To będzie Lewica po prostu?
Ech, tak się chyba nie będzie nazywało, dlatego że e, chcielibyśmy, żeby to klub parlamentarny nazywał się podobnie jak nowa partia, którą wierzę, że powstanie. A słowo lewica jest w tej chwili chyba własnością partii, która się zarejestrowała z pół roku temu.
To jak to mogłoby się nazywać?
Proszę pana, mamy z Adrianem i z Robertem taką umowę, że informujemy wtedy, kiedy ustalimy i bardzo precyzyjnie to robimy.
Ale o tej, to, o tej sprawie to chyba pan raczej z Robertem niż z Adrianem.
Nie, i z Robertem, i z Adrianem, dlatego że planujemy, mamy dosyć dokładnie poplanowane te cztery lata.
To właściwie teraz powinien się odbyć kongres zjednoczeniowy.
E...
Najlepiej tak w grudniu, żeby tradycji stało się zadość.
<laughs> Nie, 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 nie damy, nie damy pewnie rady w tym roku, dlatego że względy formalne są trudne, a polskie sądy nas, a sądy, o, bez żadnej, żadnego patosu głupiego, a sądy nas nauczyły pokory i skruchy, no bo nie wiem, czy pan wie, czy państwo wiecie, że nasz wniosek o zmianę nazwy, jeżeli chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, do tej pory proces trwa.
piętnastego, jeśli dobrze pamiętam ze szkoły. Mhm.
Został złożony <laughs> na miesiąc przed wyborami, po to, żeby w wyborach...
Od? No, spokojnie, to jeszcze potrwa.
Nie no, wie pan, proszę pana, trzeba być spokojnym.
Teraz, żeby się wypisać K R S-u, to trzeba dużo dłużej poczekać.
Wiemy, wiemy, dokąd chcemy pójść. To się nic nie zmieni.
A będą wybory przewodniczącego, czy dwóch przewodniczących, czy jak to ma wyglądać?
Na pewno będą wybory i na pewno te wybory będą, będą dużą, poprzedzone du-, dużą ilością konsultacji. Proszę pana, nauczyłem się jednej rzeczy i naprawdę się tego nauczyłem.
Mhm.
Jak mi ktoś mówi, że nie, to jestem w stanie iść na pięści. Im więcej się daje, tym więcej wraca. Naprawdę, doszedłem do tego wniosku kilka, dwa, trzy miesiące temu.
To co chce pan komu dać?
Mnie zależy na jedności lewicy. Mnie zależy na, to, na tym, żebyśmy mieli jednego kandydata bądź kandydatkę na prezydenta i będziemy mieli.
Do tego za chwilę dojdziemy. Mhm.
Mnie zależy na to, żeby, na tym, żeby w wyborach, bez względu na to, czy będą przyspieszone, a stawiam tezę, że będą, czy będą w terminie, to żeby pójść wspólnie, żeby jak najwięcej środowisk lewicowych ogarniać.
Do tego też dojdziemy.
Ja zrobię w tym, w tej sprawie wszystko, co jest zgodne z racjonalnością. W związku z tym, wie pan, no łączymy, na, jeżeli, jeżeli nastąpi jedna partia, powstanie na skutek różnych procesów Sojuszu Lewicy Demokratycznej z wiosny, to ja mam świadomość, że u nas jest dwadzieścia trzy tysiące członków płacących składki, bez względu na to, czy się to komuś podoba, czy nie.
Czyli pan chce więcej dać, a na dzień dobry weźmie pan stanowisko przewodniczącego.
P K W. Nie, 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 nie. No to mamy, mamy inny pomysł na ten temat.
No nie, nie, albo to, co pan opowiada, jest opowiedzenie swojego tytułu.
Nie, proszę, proszę pana.
Mamy struktury, mamy pieniądze.
Proszę pana, ale, ale no właśnie nie. Właśnie mówię, co mamy, mówię, co nie mają partnerzy i wiem, czym muszę się podzielić i chcę się podzielić.
Okej. Mhm.
Uważam, że najrozsądniej by było, jeżeli te partie się połączą, żeby byli, by, na razie dwie i zawsze o tym mówiliśmy, żeby byli współprzewodniczący, bo to uczciwe.
Te dwie czy te trzy? Mhm. A jak nie, nie...
Wie pan, pan sobie wyobraża, że ja zostanę szefem partii i będę zarządzał strukturą Wiosny, albo że Robert zostanie szefem partii i będzie za-, zarządzał strukturą S L D?
Pan doskonale wie, że on będąc w Brukseli nie będzie zarządzał partią, więc nawet jak będzie dwóch, to de facto będzie rządził pan.
I dlatego, i dlatego jestem mądry i chcę tak zrobić, żeby ci ludzie się nie pokłócili. I wiem, że będę miał masę i Robert, będziemy mieli masę roboty. Adriana z tego zwalniamy, dlatego że Adrian od początku, to znaczy od trzech czy czterech miesięcy, nam mówił, panowie, moja tożsamość budowana przez wiele lat jest tak olbrzymia, że procesy muszą nastąpić. Ja to akceptuję. Uważam, że to Adrian jest mądrym facetem, który y, musi się razem z Marceliną Zawiszą, z Koniecznym, z całą ekipą fajnych ludzi, notabene mają bardzo fajnych posłów, mądrych, muszą się przyzwyczaić do nowej sytuacji. Każdy musi, każdy musi się najeść.
A czy to będzie naturalne, bo jednak integracja integracją, a na końcu jak sobie Kowalski z Malinowską włączą telewizor, to w ważnej debacie będą słyszeli dwa takie ważne głosy lewicowe. Pewnie więcej, ale, ale, ale dwa głosy liderów.
Zawsze, zawsze jak, za, za, zawsze jak, zawsze jak, nie, zawsze jak będą słyszeli trzech, też będzie fajnie.
Czy to nie będzie, czy to nie będzie złe?
Wie pan co, mocno zmądrzałem. Ja wiem, że może pan w to nie uwierzyć, ale mam naprawdę do tego dystans. E, fajnie jest nam we trzech. Zawsze zresztą jak mówię, to mówię też o partii Razem, mówię o Wiośnie. To daje plusy też. Ludzie to widzą, elektorat to widzi, wyborczynie i wyborcy to widzą.
Hmm.
Na, na Niech pan zobaczy, że tak naprawdę tylko Konfederacja i Lewica w tej chwili są spójne. Nikt się nie kłóci, nikt się nie podpierdziela pod stołem, tam nie opowiada. Ja to wszystko przeszedłem. Wie pan, jak ktoś zaczyna mówić, nikogo nie atakuje, bo to w różnych miejscach. Nagle mówi, a może kto inny będzie premierem, a może tutaj mamy takie rzeczy, a tu jakieś spółki Skarbu Państwa, a podyskutujmy, kto by mógł być przewodniczącym. Jak to zaczyna wyciekać, to zawsze z tego na końcu jest wielkie...
Czyli pan nie mówi, żeby się nie kłócić, tylko żeby nie wyciekało.
Nie, właśnie o to chodzi, że to można ustalić, można, można, można to robić inaczej. Sam się tego niedawno nauczyłem.
A nie myśli pan może tak z takim uśmiechem do samego siebie, niezłe jaja, jestem przeszłością lewicy.
Ale wie pan co, ja, ja już kilka razy się tak uśmiechnąłem do siebie, bo muszę panu powiedzieć, że jak żeśmy mianowali panią no, Marcelinę Zawiszę, koleżankę swoją teraz, bliską, na pełnomocnika, to znaczy na osobę, która rejestrowała wszystkie listy, podpisywała wszystkie kwity najważniejsze. I zarząd Sojuszu Lewicy Demokratycznej, pytam się, stawiam wniosek o to, aby na pełnomocnika Komitetu S L D, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, bo taką formułę żeśmy dyskutowali, została pani Marcelina Zawisza. Wszyscy ręka w górę. I mówię, Świat się zmieni. Świat się zmieni.
A y, czy...
I to w dobrym kierunku.
Bo panu, bo panu, pan nie, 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 no nawet tutaj usłyszałem taką małą aluzję do, do Platformy. I czy pan ma stosunek do Grzegorza Schetyny lekko schizofreniczny, bo z jednej strony złośliwości, a z drugiej strony literalnie, już bez złośliwości, pan, Lewica, jesteście beneficjentem tego cudzysłów rozwodu, który był, okej, Kosiniak zaczął, ale potem jak już Schetyna powiedział, że, że z wami nie idzie, no to tak naprawdę bez tego by tej Zjednoczonej Lewicy w Polsce dzisiaj nie było.
Wie pan co? Wszystko oceniam w, w sposób racjonalny. To znaczy, mogę panu powiedzieć tak. Ja uważam, że jakby, to jest nie do sprawdzenia już, jakby była koalicja europejska, to byśmy z PiS-em wygrali. Nie sprawdzimy tego, ani pan, ani ja.
Mówi pan, że tak.
Tak. I dlatego ostatni wyszedłem z tego. Bo wie pan, bo to takie opowieści... Ja jestem silnym charakterem. Po prostu taki jestem, tak? Mi Bóg dał, natura, wszystko jedno. Ja wyszedłem z tego ostatni, bo chciałem wyjść ostatni, bo w ogóle nie chciałem z tego wyjść.
Ale zgadza się pan, że w momencie, kiedy Kosiniak powiedział jestem out, to to już właściwie nie miało racji bytu?
Uważałem, a gówno prawda. A wie pan, dlaczego to jest nieprawda?
Dlaczego?
Bo e, brakowało lidera, który by nie doprowadził do tego, że Kosiniak powiedział out. Wie pan, że rozmawia pan z takim...
A, a co musiałby Schetyna zrobić, żeby Kosiniak nie powiedział out?
Rozmawiać, traktować poważnie, mieć dystans, mieć plan, pokazać, pokazać, jak to może wyglądać za rok, za dwa, za cztery.
A nie było tak, nie było tak, a nie było tak, że, że...
Rozmawia pan z gościem, który prze-, przekonał partię Razem do tego, żeby szła na liście Sojuszu Lewicy Demokratycznej przy progu pięć procent.
Ja wiem, tylko, tylko, tylko panie pośle elekcie, o tyle było panu łatwiej, myślę.
Cierpliwość.
Chociaż ja, ja już publicznie mówiłem, że po, połączenie tych trzech ugrupowań lewicowych jest wielkim sukcesem. I powiedziałem, że, że też publicznie, że wam się w dwa tygodnie udało coś, co na przykład próbowali socjaliści w Hiszpanii z Podemosem i za diabła się udać nie może.
Tak, to prawda.
Więc to jest sukces. Natomiast może było o tyle łatwiej, że Zandberg jednak myślał sobie, no jak drugi raz nie wyjdziemy do parlamentu, to już jest... A jednak w Platformie, po tym, kiedy y, tak eksponowane miejsca na listach, no i potem w Europarlamencie do, dostali ludzie de facto S L D, te napięcia były tak duże, że dla nich, dla wielu z nich to co teraz z S L D mamy do łóżka się pakować już bez P S L u, to w ogóle tracimy cnotę.
Nie, nie. Wie pan co? Ale wie pan, już, już było po tej nocy. Już żeśmy się ze sobą przespali. Już wiemy, jak pachniemy nawzajem. Już wie pan, wszystko, co miało być, się zdarzyło. My zresztą żeśmy dali na tę listę sześć procent głosów. Hola, sześć procent, to jest moje sześć procent.
Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Nie było tak. Wie pan dlaczego? Bo Władek Kosiniak miał takie same problemy jak Zandberg, bo e, myślał, że du- duża była gwarancja na to, że się nie dostanie do Sejmu, bo w momencie, kiedy się rozstawaliśmy, to oni byli na poziomie czterech procent i miał potężną opozycję.
Fakt jest, mhm, to prawda.
I wie pan, i wtedy, przepraszam, że to zrobię, bierze się za dłoń, mówi, słuchaj, pogadajmy, przeanalizujmy wszystko. Nie róbmy tego arogancko, za szybko. Nie jestem wcale taki silny, tak? Uśmiecham się do ciebie, nie zjem cię. Spokojnie, ustawmy to jakoś.
Mhm.
Ja to umiem. No dobra, źle to zabrzmiało. Może, może jestem bufonem w tym momencie. Umiem, ktoś tego nie umiał. Lider musi wiedzieć, że im więcej da, tym więcej weźmie.
Powiedział pan, bo to też będzie dla polskiej polityki, dla lewicy historia ważna. Nie wszyscy sięgają pamięcią do prehistorii, ale my dwaj sięgamy, że kiedy lewica wydawało się idzie zupełnie pod nóż, albo pod siekierę, albo pod młotek w Polsce, to kampania prezydencka Cimoszewicza była pierwszym znakiem, że tak być nie musi. W związku z tym pytanie, płeć kandydata na prezydenta, czy, czy że tak powiem, jest już znana?
Kampania prezydencka Cimoszewicza została bezkrytycznie i bez żadnych konsekwencji zarżnięta przez Platformę.
Nie, nie, ja, ja panie y, pośle mówię o, o, o dziewięćdziesiątym, tak, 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 właściwie dziesięć.
I mówię pan o pierwszej dziewięcioprocentowej, tak? No dobra, a ta druga. Wie pan, nikt za to, notabene nikt za to nie, nie powiedział słowa przepraszam nawet.
No ta druga,
To świństwo, które zostało zrobione przez Platformę, żeby była jasność, to, to nie jest moja fobia Schetyny.
ale wie pan, że, że, że też z całym szacunkiem Cimoszewicz nie miał prawa schodzić z tego ringu.
E, ale, dobra, ale, ale nikt nie miał prawa stosować takich świństw wobec niego.
Trzeba było się bić i użyć ataku na siebie jako karty w swoim ręku.
Nikt za to nie przeprosił do tej pory. Nie, nie spodziewamy się. Czy mamy...
Czy, czy płeć kandydata, kandydatki?
A proszę pana, ale my to mamy już właściwie przegadane.
Że, wie, że wie, wiecie kto?
Proszę pana, mam...
Dzisiaj jedno, w rubryce takiej półsatyrycznej któryś z prawicowych tygodników zasugerował, że, że, pan ma, że pan ma coś do Roberta i wstępnie pan powiedział, że to Adrian, a nie Robert.
Wie pan co, ale odnoszę wrażenie, że rozmawiamy o prawicowym tygodniku, który już wydawany jest sam dla siebie. Tam podobno zobowiązali dziennikarzy do kupowania dziesięciu egzemplarzy.
Ja nawet nie wiem, który to, serio, nie pamiętam.
Ale ja wiem, proszę pana, to nie jest poważna historia.
Do, dobra, ale czy, czy, czy Robert czy Adrian, mówiąc...
Proszę pana, mamy to przegadane, musimy to zweryfikować wśród ludzi z nami związanych, bo to nie będzie tak, że trzech facetów pod stołem podejmie decyzję. My mamy swoje ciała statutowe, mamy zarządy, mamy rady krajowe i to mamy konwencję, to wszystko musi się zadziać.
Cholera, tak patrzę, wie pan, na zegar. Za dobrze nam się gada, więc tylko chciałem...
I pan mnie jeszcze kiedyś zaprosi.
Na pewno. Natomiast chciałem jeszcze o tym, o tym Sejmie, który, który, który się narodzi, właściwie wyborcy już go urodzili, ale, ale w sensie pojawicie się w tych ławach poselskich i tak się zastanawiam, bo, bo tak, będzie barwnie, kolorowo i młodzież, i nowe twarze, i kobiety.
Będzie kolorowo. Kosiński by się ucieszył, malowany ptak nie jeden.
Natomiast, natomiast pytanie mam, czy to jednak gdzieś w praniu nie będzie tak, że Sejm będzie wielobarwny i na pewno ciekawszy niż ten poprzedni, a na końcu się zderzacie z prawicową większością, walec jedzie dwieście trzydzieści pięć, głosujemy, głosujemy, głosujemy i sobie możecie przedstawiać projekty, głosować, krzyczeć, a i tak nic z tego nie wynika, nie?
Nie będzie tak, dlatego że my mamy naprawdę kilkanaście projektów albo kilkadziesiąt, które będą ludzie widzieli i oceniali.
Nie?
Ja, ja wiem, że one nie przejdą, ale po pierwsze będziemy stawiali w bardzo trudnej sytuacji PiS, a ludzie będą wiedzieli, o co nam chodzi.
A będzie pan mówił, będziecie w trudnej sytuacji stawiali PiS ze strony lewicowo-socjalnej?
Tak, no niech pan, to na przykład pierwsza, jedna z pierwszych ustaw. Leki za pięć złotych na e, receptę. Rozwiązanie angielskie, żeby była jasność. Kosztuje w skali kraju sześć miliardów. Wiemy, skąd te sześć miliardów wziąć.
I powiecie.
I, i wszystko powiemy, bo mamy to zrobione.
Mhm.
Niech PiS nie głosuje za tym.
Dobra. Ale powiedział pan jeszcze coś intrygującego, yy, bo powiedział pan, że jest pan przekonany, że, że, że wybory będą przyspieszone.
Dzięki. Tak uważam.
Niezależnie od tego, czy kandydat opozycji wygra wybory prezydenckie, czy, czy nie?
To jest czynnik, który może na to wpłynąć, ale może tak być, że mogą być przyspieszone, bo są ku temu realne przesłanki. I wczoraj byłem w programie jakimś telewizyjnym, tam śmiano się z tego. Proszę pana, po pierwsze są trzy partie. Jedna ma siedemnastu posłów, druga i posłanek, druga siedemnastu posłów i posłanek, trzecia resztę. Przewaga jest sześcio, sześcioosobowa. Zawsze ktoś będzie ambitniejszy, zawsze ktoś będzie mówił, a przypomniało mi się coś.
Na potwierdzenie pana słów, jeśli dzisiaj bardzo ważni ludzie w PiSie muszą ostrzegać przed kołysaniem łodzią, to znaczy, że jeszcze nie zaczęli, a już są ostre napięcia.
No właśnie. Teraz, teraz niech pan zobaczy, no, y, życie trwa, tak? Sprawy, już się mówi o tym, że y, budżet raczej się nie zepnie, tak? No, miesiąc temu była nadwyżka, nadwyżka budżetowa. Nawet po z, z wzięciu pieniędzy z O F E już się nie zepnie. No wie pan, pięćset złotych coraz jest słabsze, bo nie ma rewaloryzacji. Ceny, ja robię zakupy, może pan robi również. Ja, ja, no dobra, no to ile jeszcze?
Robię, robię.
osiem dziewięć miesięcy temu ziemniaki były po osiemdziesiąt groszy u mnie na bazarze. Teraz są po dwa złote. Więc wie pan, no to się wszystko odkłada. Bardzo możliwe, że będzie, zacznie się z tym problem. A, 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 a te świry, ci, ci bandyci wszyscy, ten szef, ten szef N I K u, wie pan, te wszystkie, ta cała bandyterka y, u Ziobry w ministerstwie.
Czyli pan, rozumiem, mówi, że PiS jest tu na szczycie i już będzie tylko zjazd?
Ale on już jest zjeżdżający, dlatego że sześć głosów przewagi w Sejmie e, i rozkład inny mandatów to już jest co innego, a w Sejmie mają w tyłek.
Już.
Obiecuję, że się z panem będziemy umawiać. Sejm ruszy, będzie ciekawie. Włodzimierz Czarzasty, serdecznie dzięki.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.